Ej, umieramy tu z głodu. Może jednak wpiszesz swoje imię? C. Jejku, więc naprawdę chcesz się dostać w sam środek upiornej zagadki z potworami i duchami? No dobra. Potworny! Straszliwy! Ej, Scooby, znalazłem urywek filmu, ale taki trochę bezsensowny.
Co?
Mamy tego po prostu za mało.
Ty.
Creeps run away, the crew is on its way. Be the film directors of a spooky holiday. Be a super sleuth if you can find the truth. You gotta keep your cool if you wanna get through. The smooth operator, to the calculator, tracking down the stuntman like a chief investigator. Scooby.
Mamy kolejny filmik, ale złożone razem mają tyle sensu, co zasłony przy zaćmieniu.
To nie robić popcornu?
Nie, dopóki nie znajdziemy wszystkich filmików, stary. Chyba trafiliśmy w dziesiątkę, Scooby.
Mnóstwo Scooby chrupek. Co się z nimi stało?
Moje Scooby chrupki! Chyba musimy zapamiętać, gdzie są. Dobra robota, Scooby-Doo. Znalazłeś Scooby chrupkę. Tak, trzymać, Scooby-Doo. Znalazłeś dwie Scooby chrupki. Nie kiepsko, Scooby. Nie kiepsko, Scooby.
Znaleźliśmy jeszcze jeden urywek, ale nie grzej jeszcze popcornu, Scooby. To wszystko ma tyle sensu, co hipopotam w hipodromie.
Czemu nie?
<laughs> Właściwie czemu nie?
Ułóż rekwizyty tak, żeby Scooby Doo mógł dotrzeć do Dafny.
Brum, brum.
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie! Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Brum, brum.
Ratunku! Otwórz klatkę, Scooby!
Dalej, Scooby Doo, dasz sobie radę!
No to spróbujmy jeszcze raz.
Dalej, Scooby Doo, dasz sobie radę!
Brum, brum.
Niech ktoś mi pomoże! Ratunku! Ratunku! Otwórz klatkę, Scooby!
Dalej, Scooby Doo, dasz sobie radę!
No dalej, Scooby! No szybko, on tu wraca! Szybko, on tu wraca!
No to spróbujmy jeszcze raz.
Dalej, Scooby Doo, dasz sobie radę!
Uratował.
To już czwarty urywek filmu, ale całość ciągle ma tyle sensu, co lodówka na lodowcu, Scooby. Scooby! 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 Kolejny filmik! Myślę, że... O nie, to jeszcze nie wszystko. Czy to, co widzę w...
Słuchaj. No dobrze, ktoś zaczął najwyraźniej przygotowywać plan, ale został odstraszony, nim skończył. Musimy dokończyć tę pracę, ustawiając we właściwych miejscach rekwizyty. To było super, chłopaki! Wspa- Świetnie! Doskonała robota! To było super, chłopaki! Wspaniała kreacja! Świetnie, tak trzymać! Świetnie! Doskonała robota! A może coś tu jeszcze dodamy? Świetnie! Doskonała robota! A może coś tu jeszcze dodamy? Świetnie! Doskonała robota! Świetnie! Dosko... To on, chłopaki! Chce nam zniszczyć rekwizyty!
Jejku! Jejku! Jejku!
To było...
Scooby! Scooby! Kolejny filmik! Myślę, że... O nie, to jeszcze nie wszystko. Czy to, co widzę w twoim pysku, to popcorn, Scooby?
Nie.
Czy to nie Cameron Filmska, ta reżyserka filmów dokumentalnych, którą spotkaliśmy w Chinach przy okazji zagadki kamiennego smoka?
Tak, to...
I'm so tired of making the same mistakes. I messed up, baby, I'll be late. But I just cannot stop. Got my head spinning round, got my feet off the ground, trying to find my way home back to you. I wanted to tell you that I love you, but I couldn't get a dialing tone. I wanted to tell you that I'm sorry, but I couldn't get a dialing tone. Trying to find my way back home to you. And you're so tired, hearing the same excuse. I messed up, but baby, I'm no use. I know I should try, get my face off the floor, get my feet out the door, put myself on the road, back to you.
To było... Scooby! Scooby! Kolejny filmik! Myślę, że... O nie, to jest... Scooby! Scooby! Kolejny filmik! Myślę, że... O nie, to jeszcze nie wszystko. Czy to, co widzę w twoim pysku, to popcorn, Scooby?
Nie.
Mamy kolejny filmik, ale złożone razem mają tyle sensu, co zasłony przy zaćmieniu.
To nie robić popcornu?
Nie, dopóki nie znajdziemy wszystkich filmików.
Dwa arabskie dania.
Mmm, pyszne.
Mmm, nieźle pachnie.
Piraci, chowajcie swoje skarby i do kolejki, tylko żadnego przepychania.
Dwa pirackie dania.
Hej, jesteś najlepszym kucharzem na świecie!
Dziękuję.
Szeryfowie wraz z zastępcami, zsiądźcie z koni i przyjdźcie napełnić swe juki. Dwa kowbojskie dania.
Mmm, pyszne!
Mmm, nieźle pachnie.
Mamy ostatni urywek filmu! Rób ten popcorn, Scooby! Musimy mieć co chrupać podczas seansu, jak już je wszystkie połączymy. Ej, Scooby! Ciekawe, czy udałoby się nam poskładać do kupy te filmiki, które znaleźliśmy, ze ścieżkami dźwiękowymi.
Nie mam już prawie żadnych pracowników. Wszyscy uciekli.
Juhu!
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Ups, nie ten tego.
Z której strony wyglądam lepiej?
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Ej, niemożliwe!
Tak? I chyba nawet wiem, dlaczego to zrobił.
Tak!
Czadersko, koleś!
Udało się, stary!
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Juhu!
Po prostu muszę to nakręcić.
Jak mamy rację, to mamy rację!
Nie mam już prawie żadnych pracowników. Wszyscy uciekli.
Juhu!
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Juhu!
Musimy znaleźć jakieś wskazówki.
Ups, nie ten tego.
Czadersko, koleś!
Tak!
Aaaa! Scooby został pożarty przez niedźwiedzia grizzly! Udało się sta...
Musimy znaleźć jakieś wskazówki.
Juhu!
Z której strony wyglądam lepiej?
Ej, niemożliwe!
Nie do twarzy ci w tym kolorze.
Jak mamy rację...
Z której strony wyglądam lepiej?
Juhu!
Ja też jestem głodny. Juhu!
Nie do twarzy ci w tym kolorze.
Juhu!
Nie mam już prawie żadnych pracowników. Wszyscy uciekli.
Juhu!
Musimy znaleźć jakieś wskazówki.
Ups, nie ten tego. Aaaa! Scooby został pożarty przez niedźwiedzia grizzly!
Tak!
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Ej, niemożliwe!
Musimy znaleźć jakieś wskazówki.
Udało się, stary!
Czadersko, koleś!
Następnym razem na pewno się...
Ja też jestem głodny.
Juhu!
Z której strony wyglądam lepiej?
Albo to był zły wybór, albo...
Nie mogę pracować w tych warunkach!
Jak mamy rację...
Po prostu muszę to nakręcić.
Ups, nie ten tego.
Z której strony wyglądam lepiej?
Juhu!
Po prostu muszę to nakręcić.
Ej, niemożliwe!
Czadersko, koleś!
Juhu!
Po prostu muszę to nakręcić.
Następnym razem na pewno się...
Szybciej! Błagam, ocalcie mnie!
Tak!
Po prostu muszę to nakręcić.
Udało się, stary!
Creeps run away, the crew is on its way to be the film directors of a spooky holiday. You'll be a super sleuth if you can.
Ratunku!
Chytrus Ripley.
Cameron Filmska?
No, drużyno, rozwiązaliśmy kolejną zagadkę.
Na to wygląda. Chociaż tak się zastanawiam, czy nie moglibyśmy chociaż raz gdzieś wyjechać i nie musieć